Siema ludzie, to ja Avatar Koła. Kontynuujmy nasze przygody z szósteczką, ale najpierw... Kurczę, co tak głośno. Zajebiście. Przyciszmy. Dobra, teraz powinno być gites. To więc kontynuujmy przygody naszą szóstką.
Are you done yet? You don't think I'm going as fast as I can? We might be out of here if the power goes again. Those things come back.
Szósteczka już nasza niecierpliwiła.
You didn't see what those things did to poor Hannigan. Tore him the fuck up.
Była też przeciwko ACTA.
That's enough. What was that?
I chciała trochę zrobić małego mordoru, bo jej się nudziło. A szóstka, wiecie, jak to ksenomorf, nie lubi nie mieć zabawy. To wpierw zabijmy tego. Zainfekujmy, znaczy się tego murzyna. Bo to murzyn, co nie? Hop. O, i pięknie, dobra, teraz idźmy po drugiego. O. A, i też muszę wspomnieć, że znalazłem taką opcję, że za pomocą której mogę łazić po każdej powierzchni bez naciskania spacji. No co, jak dają, to brać. No, już zainfekowany, a ta mi świeci po oczach. Nie mogę tego zniszczyć. Ajajaj. Co takie lagi? No, dziękuję. 40 klatek na sekundę. I z baniaka. No.
Warning. Bulkhead door online. Maintenance has been notified.
Hop. I leziem. Lecimy na ten Szczecin. Ojeny, kurna mać. O, jest jeden uzbrojony, a drugi nie. Aj, aj, aj. Jara się. Why? No tak, zapomniałem, jestem nieodporny na ogień. Więc wrażliwy na ogień jestem. Rozwal się, że.
Come on.
Czekajcie, jeszcze może tak trochę ściszę niektóre opcje. Chociaż nie wiem, czy tak. O, tak najlepiej będzie. Dobra. Tu mamy tak, dwóch uzbrojonych jak na razie widzę i...
Don't relax just yet.
This is Ops. Xenomorph readings in your area. Stay frosty.
Dobra, trzech na razie mamy.
Must be hearing things.
Trzech marin, jednego...
Nie, czterech marin, przepraszam. To jest Zbyszka. Zbychu! Dobra, i jest za... Ła! Kurwa ma! Cholera jasno, co to miało być? Chodź tu, papy. Ej, Marin!
Don't relax just yet, Marines.
Ech, idzie ten. No chodź tu! Zapojeby.
Don't relax just yet, Marines.
No najlepiej jeszcze czego. Może przyjdźcie to jeszcze w trójeczkach. O, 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 teraz dobrze będzie. Ups! I tu właśnie nie pamiętam, czy dobrze robię, czy nie. Dobra, i poszło z baćki. Z baś, baś, baś. I przy ugryzieniu w główkę. Minutka żyćka.
Relax just yet.
I poszukujmy się na następnych. Czas robić coraz większy mordor.
This place is getting to me.
Cześć. Baś, baś, baś. Siema. Co ran, co ran, nie ma ucieczki. Murzyn, następny murzyn, no jak ja nienawidzę tych murzynów w grach i filmach. Skąd ta się łapka tam wzięła? Z kartonu wyszła? Czy z tego pudła przemysłowego? Ups. Dobra, lecim dalej. O, to jest przydatna opcja. Przynajmniej nie muszę naciskać ciągle spacji, a gdzie alt wróci. Przydatna opcja, nieprawdacie? Ciemniej. O ty skurczybyku, no patrzcie, widzieliście no jednego dziada? Oj, oj, oj. No, klatki wyżej. 17, no. O, o, o.
Don't let your guard down.
Dobra, o jest, dobra, 50 jest. 50 bym chciał, o właśnie jest, dobra. To jest przydatna opcja, to znalazłem <laughs> dosłownie przed chwilą, przed nagraniem. I jestem ciekaw, czy mogę zrobić mu taki trik.
Don't relax just yet, Marines.
I piękne ugryzienie w główkę. O mój Boże. Pięknie. Dobra szósteczka, dobra. Gdybym mógł, to bym cię pogłaskał ładnie.
Jest, oczywiście, gdybym mógł. O, następny Marine. Te generatory mi się podobają, fajne są. Widzicie? Jak fajnie można, po cichaczu. Nie muszę zmieniać. Muszę Nie zauważył, a nie, chyba mnie zauważył. Dobra, ten już poszł wąt, dead. Cześć. Giń. W podłogę. Ło. Weźcie mi ten reflektor, kurwa. O, już teraz lepiej będzie trochę. I teraz standard. Czy Sega musiała tyle dać tego światła? Bo normalnie aż to bije po gałach. Na nie jak się gra ksenomorfem. No i teraz trochę wkurzające to może być trochę, ale bardziej przydatne, bo nie muszę ciągle tak napieprzać nie muszę tak ciągle patrzeć, w jakiej jestem pozycji. Tu jest zarąbany, tu, to tam. I chyba powiem wam tak szczerze, że chyba tu nie znajdę królewskiego netka. Czemu ten generator jest wyłączony? Pozostałe... Dziwne, te pozostałe też nie przestały działać. I co mam teraz zrobić? Aha, chyba tutaj coś. Interakcja. Łeb. Dobra, i leci szósteczka. Szósteczka! Ha, widzicie? Jestem sprytny. Dostań się do sterowni. Dobra, to strzela tego, tamtego drugiego pana. Łe, on już się zabił. Dobra, to poszukam tutaj, bo tu jakby garaż jest. Coś. Aha, to. Tu. Aha. Super. Muszę wejść tu. O, patrzcie! O takich właśnie z pojemników szukam. Jeszcze zostało mi do znalezienia takich pojemników. 6? Nie, wróć! <laughs> 8, kurwa! 8 czy 6? 8, bo kurwa. Bravissimo! Avatar, pokazałeś właśnie, jak umiesz liczyć. Trochę mnie zjeżyło mnie. Co tutaj świeci? Zjeżyło mnie to trochę tak, że musiało. O, pudło.
Zwierzyło mnie to trochę, a czekajcie, to jest rafineria, prawda? Byłem w poprzednim odcinku w kolonii, a teraz jestem w rafinerii, o ile dobrze pamiętam. Dobra, lecimy. Panie szanowny, szóstka, co ty robisz? Dobra, to... O, dobra, jest.
Control room lockdown. Contact your supervisor for guidance.
Wow! Pytkę Zbyszka! I tu właśnie takie coś trzeba zrobić. Tak przeskakiwać po szybach wentylacyjnych, żeby ta dmuchawa nas nie wciągnęła. Nie. No, dmuchawa, bo tam jest na górze... Dmuchawa? Taka wielka? Dobra, leci. Łap. I tak. O. Wpytę Zbycha! Ogień krzyżowy. Aaaa! Nie! To było dziwne. A cię głupie. Dobra, jeszcze raz. Leci. Hop, hop. I żeby nas nie zamieniło w tartę. Dobra, i teraz spieprzam.
I've got unexplained readings. Stay alert. We're on it.
Chyba tamto nie wyłączyło się. Tu jest następne działko. No to kurna mać, sorry bardzo. Kto to ustawił te działa? Co to? Aha! A, też tam jest jedno. Jest działo, którego nie można wyłączyć, bo nie posiada laptopa. I jakiś bucyfał idzie tu do nas. Chyba chce zginąć ten bucyfał. Jak dobrze widzę.
Round about here.
Chwyt, chwyt. Dobra, i teraz cię babo murzyńska zatłukę. A masz ten głupi pioruński, murzyński łeb. I teraz ciebie zainfekujmy. Robotnik. Wróć. Nie. Górnik. Górnika. To Zbycha.
Dobra, i teraz ciebie... On ma shotguna. Kurna. Tak z nami pogrywasz, a teraz ci łeb wyrwaliśmy. Ha, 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 ha. Co jest? Idźcie ode mnie. Jakieś aktualizacje się włączyły, dobra. Nie wiem, jak to na nagraniu będzie wyglądać, ale niezbyt ciekawie. Wypadł mi z tą lampą, kurna, stojaku. O, następny. Świecidełka. W Minecrafcie lubię światełko, ale nie w tej gierce. Kurna, zauważył mnie jednak. Ha, ha. Idź! Dam ci sygnał, że jestem tutaj z tobą. Jestem Avatar.
On my way.
A to moja szósteczka, która chętnie lubi robić mordor. Współgra ze mną i robi mordor. I lubi odrywać łby i je krócić. Wróć. O, i teraz przeszliśmy naokoło. Tego działa niestety nie wyłączę, nie ma laptopa tutaj. Sorki. Światełko czerwone? Ciekawe jak to tutaj... Wróć. No co jest? Bóg? Dobra, co to ma znaczyć? Tunel wentylacyjny.
Else is here with us.
Dobra, jestem. W nim. Ale głupi ten Marine. Puszcza pierwszego cywila.
Tight, I'll be there. Sounded like it came from here.
No nie, no kurna, zaraz mnie trafi. Tę ochronkę najpierw załatwimy i na szpikulec. O, tak, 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 o, tak, jasne, właśnie. Jest. Na ciebie zainfekujemy. Dziwne, że on tego nie widział. Jeb! Podłogę i dawaj, dawaj. O, ślicznie. Kurna mać, jak ja to lubię. Lubię panu rozpowszechniać mordor. Coś jak Rojo. Tylko że ja jestem Nazgulem, a on człowiekiem. <laughs> Wyjście?
Ten odcineczek wyjątkowo króciutki był. Rafineria. Ocena strażnik. Nice. Kończymy, co nie? Chyba że chcecie jeszcze jedną misję. Nie no, kończymy. Dobra, to do zobaczenia, do usłyszenia. I jeszcze tak dopowiem na krótko. A nie bójcie się, ACTA i tak nie wejdzie w Polsce, skoro prawie cały rząd polski jest przeciwko, głównie PO i PiS, to czyli znaczy, że ACTA prawdopodobnie nie zawita do Polski. No to do zobaczenia, do usłyszenia. Narka.